Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. W dzisiejszym odcinku serii Okiem Eksperta dość ciekawy samochód. Co to za auto, jaki pakiet i czy będzie godne polecenia? Zapraszam wszystkich do oglądania. Więc tak, test Maxi. Dodatkowo nasz klient wybrał sobie usługę rozmowy, więc zaraz po oględzinach z nim się skontaktowałem, przekazałem mu, jak ten samochód wypadł w naszym raporcie, czy dobrze trafił, czy będzie warty godny polecenia, czy też może będzie musiał szukać czegoś innego. Ok, co to było za auto? Audi A8 w wersji long. No, samochód niezbyt często spotykany. Jak A4, A6, A3 jest od groma, A8 raz na jakiś czas. Tym bardziej jeszcze w wersji long. Model D3, więc auto już nie jest świeże, bo z 2005 roku. Bardzo fajna jednostka, 4.2 TDI, generująca moc 326 koni. Całkiem fajnie i sympatycznie jeździ. Samochód sprowadzony z Niemiec, zarejestrowany już w kraju. Przejechał zaledwie niecałe 150 tysięcy kilometrów, to dokładnie tam 149 500, więc no jak na tak to można powiedzieć, że jest prawie na dotarciu. I wyceniony na kwotę 45 tysięcy netto. No i tutaj sprzedawca wystawia fakturę. Czy to jest duża kwota za samochód, który ma już 18 lat, z takim przebiegiem, w takiej wersji A8L z jednostką 4.2? No, pewnie wszystko zależy, w jakim stanie ten samochód jest. Czy ten przebieg jest prawdziwy i jak ten samochód w ogóle wypadnie całokształt. Czy będzie nim warto się zainteresować, czy nie. Ok, co mamy w ogłoszeniu? W ogłoszeniu sprzedawca zawarł takie informacje jak dane oczywiście pojazdu, podał numer VIN, podał wyposażenie tego pojazdu, dodatkowo, że samochód posiada napęd quattro, posiada pneumatykę, skrzynię automatyczną sześciobiegową, czyli ten Tiptronic. Według niektórych bardzo dobra skrzynia, ciesząca się dobrymi opiniami, no bo później te skrzynie, wiadomo, były już różne. Samochód jest bardzo bogato wyposażony, można powiedzieć, że no nic mu nie brakuje, pełna opcja. Jest oczywiście serwisowany, garażowany, posiada oryginalny przebieg. No jest to wersja czteroosobowa, bo jak wiecie A8 w longu występował w wersji czteroosobowej. No tutaj jeszcze z takich bajerów, no to można powiedzieć, że ma podwójne szyby, ma jakieś masaże, ma webasto, ma dociągi, solar dach, aktywny tempomat i tak dalej. No szmery bajery. No ale Jaki model, jak nie A8 to będzie miało. Więc tutaj no naprawdę niczego nam nie brakuje. No i u obecnego właściciela jest od 4 lat. Ok. Umówiłem się ze sprzedawcą, jadę na oględziny. Miałem jeszcze WIN, więc w międzyczasie sprawdziłem sobie, czy ten samochód miał jakieś szkody. Coś było odnotowane. No owszem, było. Po numerze WIN w historii szkód pojazdu wyszło, że samochód miał 5 incydentów w Polsce. No nie były to jakieś straszne, bo sami zobaczycie, że na przykład samochód w 2010 roku miał jakąś szkodę między tam 1000 a 2000. W 11 1000 a 2000. W 13 między 9 a 10 tysięcy. W 16 1000 a 2000. No to są kwoty, jakby nie patrzeć na klasę tego auta, no śmieszne. To mogły być drobnostki, jakieś delikatne obicia, ryski, no nic strasznego na pewno. Wiedziałem, że coś tam na pewno będzie, no skoro te szkody są odnotowane, więc pewnie coś będzie na rzeczy, ale nie spodziewałem się, żeby ten samochód był jakoś powypadkowy. Bardziej te tematy, myślę, że to są tematy takie typowo parkingowe niż powypadkowe. No ale okej, udałem się na miejsce.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Zaczynam od oględziny, standardowo od kontroli zewnętrznej pojazdu. Po pomiarach warstwy lakierniczej potwierdziło się, no samochód miał jakieś drobne naprawy blacharsko-lakiernicze, czyli ta historia po numerze WIN potwierdziła się, ale tak jak wspomniałem, były to faktycznie szkody takie typowo parkingowe, a nie szkody jakieś powypadkowe. Co to było? Z lewej strony lewe tylne nadkole, nic poza tym. I to tak drobny, można powiedzieć, taka zaprawka. Z prawej strony drzwi przednie, prawe, poniżej listwy, samym dołem. I to też nic jakiegoś takiego strasznego. Drzwi tylne, delikatnie też zrobiona zaprawka. I no podejrzewam, że tutaj chyba to, co była ta największa kwota tam w 13 roku między 9 a 10 tysięcy, tylne prawe nadkole i mamy tam poszpachlowane. Podejrzewam, że to tylko to. I to może to zrobiło tą kwotę. No samochód, powiem szczerze, pomierzyłem wnęki, pomierzyłem słupki i tak dalej. Tutaj wszystko w oryginalnej warstwie lakierniczej, wszystko jak najbardziej ok. Samochód nie był jakoś przygotowany pod oględziny, nie był wypucowany, nie był jakoś tam specjalnie, no tak jak niektórzy potrafią przygotować, że no auto świeci, błyszczy już z daleka. Po prostu samochód sporadycznie użytkowany, od czasu do czasu.
Więc na lakierze były już jakieś drobne rysy, drobne obicia, jakieś wgniotki, delikatne ubytki lakieru. Sam sprzedawca przyznał, że to auto nigdy nie widziało jakiejś korekty lakieru, nigdy nie widziało jakichś zabiegów detailingowych. On po prostu go sporadycznie używał, weekendowo, czasem jakieś wyjazdy. No dbał na tyle, na ile sam potrafił zadbać o ten samochód, czyli mycie, jakieś drobne sprzątanie. Nic poza tym. Przedni zderzak nosił ślady już ponownego lakierowania i nosił również ślady jakieś takie ubytku lakieru w dolnej części, tematy typowo parkingowe. Szyby w samochodzie wszystkie oryginalne. Z przodu szyba była wymieniona, ponieważ rocznikowo ona była z 2008 roku, natomiast jest ona oryginalna, znakowana logiem producenta Audi. Pozostałe szyby wszystkie z 2005 roku. Obecnie samochód na oponach zimowych, na felgach aluminiowych 17-calowych. No felgi kwalifikują się do renowacji, no widać raz, że na nich wiek, dwa, ślady użytkowania, jakieś tematy krawężnikowe, delikatnie już lakier. No niestety ząb czasu spowodował, że są w takim, a nie innym stanie. Wizualnie kwalifikują się do renowacji. Co do opon, no powiem szczerze, zima, 2014 rok, data produkcji opon, więc wiadomo, do czego się nadają, tylko do wymiany. Są, można tak powiedzieć, że to są opony zimowe. Tak jak sprzedawca wspomniał, do samochodu mamy drugi komplet felg z oponami letnimi. Są to felgi 19-calowe. No również też, że tak powiem, wizualnie nie powalają. Kwalifikują się tak samo do renowacji. Fajne 19-calowe felgi. Na nich opony letnie z 2016 roku. No już też wiadomo, opona kwalifikuje się do wymiany. Ok, tutaj z zewnątrz myślę, że tyle. Idziemy do środka. Jak mamy w środku? Technicznie powiem szczerze, wszystko w dobrym stanie. Na pierwszy rzut oka wszystko, co mogłem dotknąć, kliknąć, uruchomić, zadziałało i działało jak najbardziej poprawnie. Środek posiadał normalne ślady eksploatacji. No kwalifikuje się, powiem szczerze, do czyszczenia, do odświeżenia, do takiego detailingu, bo o ile nie był zniszczony, tak był bardziej brudny, tak mogę powiedzieć. Ta skóra, to wszystko, no sprzedawca sam przyznał. No, auto nigdy nie widziało żadnego czyszczenia takiego gruntownego, profesjonalnego. Na tyle, co sam potrafił, to sam po prostu ten samochód sobie sprzątał i czyścił. Pokrycia siedzeń nie były zniszczone, z przodu jak i z tyłu. Bardziej były brudne, niż żeby były gdzieś poprzecierane, coś było uszkodzone. Więc tak jak wspomniałem wcześniej, myślę, że tylko czyszczenie. Z takich elementów tutaj plastikowych, więc tutaj elementy plastikowe były całe, niezniszczone, natomiast z widocznymi już takimi przetarciami. Głównie tutaj konsola kierowcy, tutaj jak mamy te przyciski od szyb, jakieś tam pamięć foteli i tak dalej, to co najwięcej było eksploatowane. Tutaj mamy ten taki miękki plastik, ta taka guma na tych przyciskach, no niestety powycierana, widoczne już na tym są przetarcia. Można to sobie wymienić, nawet by, powiem szczerze, pasowało, no to już jest taki samochód, gdzie pasowałoby troszeczkę serca w niego włożyć, zadbać, taki detailing naprawdę mu zrobić, bo wtedy będzie to cieszyć oko. Więc tutaj te takie mankamenty drobne, no są. Co do pasów, pasy można powiedzieć, że w normie, pas kierowcy jakieś niewielkie zmechacenia na rancie. Kierownica, pedały tutaj niezniszczone, bez jakichś uszkodzeń, więc fajnie. Z takich rzeczy, które jeszcze tutaj jakbym się miał czepić, co nam nie działały, co podczas takiej gruntownej już kontroli, to tutaj niesprawny dociąg drzwi lewych tył. Jak wszystkie dociągi nam chodziły tak tutaj na tych drzwi, jak sprzedawca przyznał, że no mówi od pewnego czasu po prostu przestało działać. Ciężko powiedzieć czemu, czy siłownik, czy wiązka, czy coś innego. Tylna klapa, problem z otwieraniem, mamy ją też w elektryce. Jak coś do zamykania zamyka się, można powiedzieć, że okej, choć też nie dociąga jej tak jak powinno. Tak otwierać o własnych siłach, no niestety się już nie otworzy, więc to też by pasowało sobie zrobić. I czujniki parkowania mamy tylko z tyłu, aż dziwne, no ale faktycznie tylko z tyłu i one też najprawdopodobniej któryś czujnik już zaczyna szwankować, bo raz nam działają, raz nie, a wystarczy, że jeden czujnik zaczyna szwankować i jest rozłączany wtedy cały system. Więc tutaj te takie jeszcze drobne jakieś takie tematy wychodzą. No, auto ma swoje lata, co tu dużo mówić. O, co więcej, tutaj jeszcze co do oświetlenia, światła w porządku, delikatnie przednie lampy, klosze takie już delikatnie podżółknięte, troszeczkę przymatowiałe. Myślę, że spokojnie renowacja i będą wyglądać naprawdę ładnie. Co do tylnych lamp, delikatnie już gdzieniegdzie mamy powypalane diody w tylnych lampach. No często spotykane no, w tym modelu po tylu latach, gdzieś tam już delikatnie niektóre nam się diody po prostu powypalały. Okej, myślę, że ze środka tyle. Komora silnika, komora bagażnika. Płyny eksploatacyjne w porządku. Nie dopatrzyłem się tutaj żadnych wycieków. Komora nie była umyta, wiadomo, jest ona dość mocno tu zabudowana. Silnik dość duży, 4.2, więc tutaj wszystko mamy upchane, jest dość ciasno, ale widać, że nikt tam naprawdę nic nie ruszał, nie ingerował, żadnych śladów demontażu, czy to nawet lamp, błotników, maski i tak dalej, nic tam nie nosiło takich śladów. Powiem szczerze, tutaj jak ściągnąłem osłonę, to nawet ta mata pod osłoną, ona cała została na silniku. Sprzedawca był zdziwiony, bo mówi, że kurczę, tutaj nikt tego nie ruszał, nikt tego nie ściągał, no i co teraz, ta mata została. No powiem szczerze, nawet za bardzo nie chciałem jej ruszać, bo jak ją brałem w ręce, to ona się kruszyła. Sprzedawca, no tak widać, że niezbyt był zadowolony, żeby mu to tam ruszać, więc założyłem z powrotem tą osłonę, na ile mogłem wszędzie to sobie pozaglądałem. Nie dopatrzyłem się, żeby gdziekolwiek coś tam było nie tak, żeby coś się lało, gdzieś jakieś wycieki były, żeby się coś tam pojawiło, więc w porządku. Silnik uruchamiał się bez żadnych jakichś problemów. Co prawda no, w dniu oględzin był wcześniej jakiś klient, który przyjechał i oglądał przed moimi oględzinami, parę godzin tam wcześniej oglądał sobie ten samochód. Wstępnie oczywiście był zarezerwowany, natomiast klient, tutaj sprzedawca dogadał się z naszym klientem, powiedział, że samochód trzyma dla niego, jeżeli się zdecyduje, no to ma w pierwszej kolejności prawo pierwokupu. Więc fajne podejście ze strony sprzedawcy. Co tutaj jeszcze więcej? Tak jak wspomniałem, komora nie była myta. Chyba tyle. Co do rozrządu, bo tutaj pewnie Was to interesuje. No sprzedawca rozrządu nie wymieniał. Wcześniejszy właściciel, z tego co wie, bo zna pełną historię tego samochodu, również ten rozrząd nie był wymieniany. No sami widzicie, no 150 tysięcy dla takiego motoru i dla rozrządu to jest żaden przebieg, więc ten łańcuch podczas rozruchu on nie wydawał żadnych jakichś niepokojących odgłosów, więc na ten moment nie ma takiej potrzeby, żeby cokolwiek robić. Co do serwisu olejowego, w tamtym roku w sierpniu był robiony przy przebiegu 140 tysięcy, więc sami widzicie, ile też samochód jeździ. 2001 sierpień 140 tysięcy, teraz mamy 149 500. No, czyli sprzedawca tutaj mówi prawdę. Zresztą wszystko jest do weryfikacji, wszystko można sobie też sprawdzić w bazie CEPiK, ile ten samochód robił rocznie kilometrów od przeglądu do przeglądu. To nie jest żadna tajemnica. Okej, jazda. No powiem szczerze, jazda, sama przyjemność. Samochód prawidłowo przyspiesza, utrzymuje tor jazdy. Skrzynia naprawdę bardzo fajnie i ładnie pracuje. Co do serwisu pewnie zapytacie. No tutaj sprzedawca mówił, on serwisu nie robił. Czy był robiony wcześniej? Mówi, ciężko mu powiedzieć, bo do końca już nie pamięta. Jest co prawda książka serwisowa, jest pełna dokumentacja, można to sobie sprawdzić, można to zweryfikować. On nie robił. Na Audi jak robił, wykonywał ostatni serwis, to mu powiedzieli, że no Tu jest w tak dobrym stanie wszystko i ta skrzynia tak dobrze działa, że nie ma takiej potrzeby, żeby cośkolwiek tam ingerować i robić jakiekolwiek serwisy. No wiadomo, jak też ASO podchodzi do tematów wymian oleju w skrzyniach, do wymiany rozrządów i tak dalej. Różnie to bywa. Poziom hałasu jak najbardziej w normie. Opony delikatnie, te zimówki, no tam gdzieś nam już zaczynają szumieć. No wiadomo, nie pierwszej nowości są, więc jakieś już tam odgłosy wydają. Zawieszenie, tutaj pneumatyka, oczywiście została sprawdzona przeze mnie. Samochód ładnie nam się ustawia w każdym trybie, jaki mogłem, więc wszystko fajnie. Delikatnie może słychać jakiś tam łącznik albo jakąś końcówkę na takiej nierównościach, że coś tam delikatnie nam się odzywa. Natomiast żeby mieć stuprocentową pewność, trzeba by było pojechać na szarpaki i zrobić kontrolę, już taką, jak powinno się zrobić. Podczas badania technicznego być może, że to wyjdzie. Poza tym zawieszeniowo jak najbardziej ok. Podczas zawracania, skręcania i tak dalej, wszystko jak najbardziej ok. Podczas hamowania nie było żadnych jakichś odgłosów czy pisków, więc wszystko w porządku. No, jazdę testową wykonałem niestety w warunkach miejskich, szkoda. Fajnie by było się przejechać tym samochodem gdzieś tam na jakiejś trasie szybkiego ruchu, zobaczyć, jak to auto płynie. No ale to sam sprzedawca powiedział, no to jest samochód, który nie nadaje się zbytnio do miasta, bardziej ono ma po prostu robić trasy, ma robić kilometry. Jak najbardziej się z tym zgadzam, to jest limuzyna. Udaliśmy się na stację kontroli pojazdów w celu weryfikacji tego samochodu od spodu. No i co tam mamy? Od spodu, no wiadomo, jak to Audi, jak to A8, dość mocno zabudowana, osłony wszystkie kompletne. Tak jak wspomniałem, w przedniej części widać, że tutaj parę razy gdzieś było dojechane do jakiegoś krawężnika, więc jakieś delikatne obtarcia na zderzaku, na osłonach, nic strasznego. Nie dopatrzyłem się tutaj żadnych wycieków, choć naprawdę ciężko było gdziekolwiek tam wyzaglądać, wyodsłaniać i tak dalej. Natomiast same osłony były suche, nic nie znalazłem. Jedyne niewielkie takie zapocenie tutaj na wyjściu ze skrzyni na wał, więc najprawdopodobniej poszedł nam tam będzie uszczelniacz do wymiany, bo delikatnie nam się tam zaczyna pocić. Natomiast nic strasznego. Zawieszeniowo jak najbardziej ok, żadnych uszkodzeń, żadnych wycieków. Tarcze klocki częściowo zużyte, tył w niedługim czasie będzie kwalifikował się do wymiany. Jak przystało na Audi i na taki model, Korozyjnie naprawdę, jak na samochód, który ma już 18 lat, wygląda to perfekcyjnie. Minimalne jakieś w tylnej części pojazdu naloty korozyjne na elementach stalowych, gdzieś tam minimalnie na układzie wydechowym, no drobnostka, żeby tak każde auto wyglądało, to by było perfekt. Więc tutaj <clears throat> można powiedzieć, że pod tym względem super, płyta podłogowa oczywiście jak najbardziej zdrowa, opony zimowe równomiernie zużyte, więc tutaj pojazd nie ma problemów z geometrią, jak i z zawieszeniem. Natomiast te opony są stare i kwalifikują się do wymiany. Wróciliśmy na miejsce, podpiąłem samochód pod komputer diagnostyczny w celu weryfikacji błędów. No i co tam mamy? Powiem szczerze, fajnie, nawet czysto. W skrzyni było czysto, poduchy czysto, ABS i inne systemy wspomagające czysto. W module komfortu jakieś drobnostki, takie błędy jakieś pasywne, nic strasznego. W sterowniku silnika dwa błędy, jeden pasywny, jakiś spadek napięcia, no i drugi błąd stały, no tutaj trzeba będzie się tym zająć. Spalona świeca żarowa na czwartym cylindrze. Więc to jedyny taki błąd, który był błędem stałym. Co do dokumentacji. No dokumentację, tak jak sprzedawca powiedział, mamy kompletną, choć mamy taką delikatną lukę. Co mam tutaj na myśli? No bo tak, ostatni serwis, jaki wykonywał sprzedawca, było to też oczywiście wykonywane na autoryzowanej stacji ASO, był właśnie w sierpniu 2021 przy przebiegu 140 tysięcy, właśnie wtedy co wymieniał sobie, robił serwis olejowy. No i później była właśnie ta luka i mamy 2018 rok, marzec, samochód ma 123 tysiące. Przebieg, co prawda na przełomie tych 3 lat, no niezbyt wzrósł nam. Natomiast no jest ta luka. Samochód nie był wtedy serwisowany, nie był za bardzo też jeżdżony, więc stąd się wzięła też ta luka. Bo tak jak wspomniałem, no właściciel obecny posiada go 4 lata. 2017 rok, 115 tysięcy i tak od samego początku, odkąd samochód został nabyty, jest prowadzona książka do 18 roku, rok w rok, później ta luka i 2021.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Omówiliśmy sobie raport, czy warto, czy nie warto.
Powiem szczerze, jak dla mnie warto. Takich samochodów nie spotyka się na co dzień. Jest to już można powiedzieć po części, no, klasyk. No klasyk, nie klasyk, ktoś mi może zarzucić. Ale jest to auto, które no nie kupuje sobie ktoś, żeby jeździć nim codziennie do pracy i z powrotem i po bułki, tylko już z jakimś przeznaczeniem. Albo go po prostu doprowadzić do stanu perfekcyjnego i używać go sobie właśnie weekendowo, albo go po prostu w jakimś celu, coś pewnie ma jakąś myśl. No nie wierzę, że do użytku dzień w dzień sobie kupuje takie auto. Mogę się mylić. Co prawda zapytałem mojego klienta, w jakim celu go kupuje, no i powiem szczerze, no chyba trochę się pomyliłem, bo on sam powiedział, że no, on ma zamiar ten samochód użytkować na co dzień. Jak dla mnie samochód jak najbardziej godny polecenia. Samochód został sprowadzony do kraju jako dwulatek, bo w 2007 roku. Owszem, miał jakieś drobne naprawy blacharsko-lakiernicze, ale sami widzicie, na jakie wartości to były naprawy i co było robione. Technicznie samochód jest jak najbardziej w porządku. Owszem, ma się jakieś tam ślady eksploatacji wewnątrz, jak i z zewnątrz. Pasowałoby się nim zająć, zrobić detailing, zrobić odświeżenie wnętrza i tak dalej. No, wymaga wkładu, no co tu dużo mówić. Ktoś może powiedzieć, no okej, nie jest młode auto, pewnie, że będzie wymagać. Oczywiście. Więc takie tematy, detailing, odświeżenie wnętrza, zrobić serwis olejowy, kupić sobie opony na lato, na zimę, jeżeli to auto ma być użytkowane, więc wkład jakiś jest. Natomiast myślę, że baza jest jak najbardziej fajna i te pieniądze 45 netto, jeżeli ktoś to sobie weźmie, odliczy sobie podatek i tak dalej, no to wychodzi całkiem fajne pieniądze za taki samochód. Jakąś delikatną negocjację ceny zrobić, ja myślę, że samochód jest wart uwagi. Po rozmowie z naszym klientem zgodził się ze mną, powiedział, że jak najbardziej zgadza się z tym i jedzie po ten samochód. Że to auto faktycznie jest warte tych pieniędzy, ten przebieg jest potwierdzony, jest fajnie wyposażone to auto, nie ma dużo tych samochodów, jak się pojawiają, to dość szybko znikają, jeżeli są warte uwagi, więc jest zadowolony, że wszystko ma sprawdzone, że znalazł to, co chciał. Więc podziękował za wykonanie usługi, ucieszył się, mówi, że dzwoni do sprzedawcy, umawiają się, jedzie i kupuje. I myślę, że tak było, bo faktycznie ogłoszenie znikło niebawem.
Jakie jest Wasze zdanie? Zgadzacie się? Tak, nie? Zrobilibyście tak jak nasz klient? Czy niekoniecznie? Czy te pieniądze to są duże, małe, za taki samochód w takim stanie, z takim przebiegiem, z taką historią? Może ktoś z Was posiadał taki samochód? Wypowiedzcie się bardzo proszę. Jakie są koszty eksploatacji, użytkowania takiego pojazdu? Czy to auto jest awaryjne, czy bezawaryjne? Tylko kilometry robić i cieszyć się jazdą. Zapraszam wszystkich do wypowiedzi w komentarzach. Jeżeli się podobało, wiecie co robić. Łapka, subskrypcja. A my widzimy się niebawem po kolejnych oględzinach, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć!